Cześć, witam Was serdecznie. Właśnie będę przewoził rzeczy w góry, bo niedługo już będzie robione pomieszczenie na izbę. Potem gabloty, układanie rzeczy i w tym roku otwarcie izby. Jak widzicie, wszystko popakowane w skrzyniach. Wszystko jest tutaj ładnie w skrzynkach amunicyjnych od Grześka. Zresztą bardzo ładne skrzynki też. Yy, ładne opisy. Wszystko popakowane w folii bąbelkowe. To, co nie trzeba, nie jest w foliach. Troszkę rzeczy w kartonikach. Tutaj te najświeższe nabytki. Tutaj ładna sztuka okopowa. Yy, Tutaj ładny granat austro-węgierski z pierwszej wojny. No jest tego troszkę. No jeszcze drugie tyle rzeczy będzie. Na pierwszy raz dzisiaj to zawożę. No jest z tym roboty, było pakowania, ale właśnie o to chodzi. Jak to się mówi, będzie wisienka na torcie, bo w końcu otworzę Izbę Pamięci. Więc dla wszystkich niedowiarków pokazuję Wam środkowy palec, którzy mówili, że wszystkie rzeczy, co mam od widzów, od Was, że sprzedaję i że żadnej izby nie będzie, że ja tylko handluję tym. No widzicie sami, ile tego jest. Jest tego kolosalnie dużo i drugie tyle jeszcze tutaj w domu do przewiezienia. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia. Kto nie subskrybuje, zasubskrybujcie. Kto nie like, lajkujcie, dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się i do następnego. Piona!